Jakub. W dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie zagrać kilka rundek Edgarem. Nie wiem, czy mi się uda odrobić na nim puszki, chociaż spróbujmy. Zagramy. Dobra, dajmy w dwójki. On nie ma akurat mutacji, ale spróbujmy. Bardzo Wam dziękuję za 10 subskrypcji. Lecimy po 15. Za 11 w sumie. Lecimy po 15. Może nam się uda kiedyś zdobyć 100. Jak na razie to ciężko jest wbić te 20 subskrypcji, ale może wbijemy. Jezus, z Surge'em. I muszę tu stać. Nie, błagam, żeby ta Shelly mnie nie sięgnęła. Jak będzie trzecie miejsce, to ja wtedy mogę szarżować, bo i tak stracę 0. Nie stracę w ogóle. No Surge chyba nie ogarnia w ogóle. Tak, ten Surge nie ogarnia w ogóle. Jak on zaraz zginie. Dobra. Dobra, uciekniemy sobie tu. I bardzo was przepraszam, że nie mogliście pisać komentarzy pod wczorajszym filmikiem. Nie wiem, co się stało. Raz możecie, raz nie. Nie. Uuu. Dobra. Plus 7, więc dobrze. Uuu. Kończyliśmy już. To kiedy ja dostałam to? Uj. Napiszcie w komentarzach, jak będziecie mogli, czy dostaliście w ogóle tego skina. Czy zdobyliście wszystkie jajka w drużynie. Ja postaram się wam odpowiedzieć. O, jestem z Edgarem. Edgar z Edgarem. Tymczasem Shelly Sigma.
Dobra, mutacja do Colta jest za OP. Właśnie o tym mówię. Bo on całą mapę może tym rozwalić. To jest za głupie. Stoicie sobie na przykład za ścianą i próbujecie przetrwać. Przychodzi Colt i wam to niszczy. No to, no ja tego nie rozumiem. Dobra, ult to ult, ale żeby zwykłe strzały mogli zrobić tak, że ult wtedy by nie niszczył ścian. To mogło już by być. I co ten Edgar robi? To on jest... No coś odkleiło.
Don't be salty. Shook.
Jezu, co on robi? Nie. Błagam. Niech on to przetrwa. Będzie super. 3, 2, 1. Dobra, brawo Edgar.
You can't make me!
Ja już postaram stąd. Gdzie jest? Może tutaj jest.
Back on the grind.
Drużyny. Mam Supercharge'a. Trzeba ich tu postrażyć. Straszyć.
Whatever. Leave me alone. Wow, you're so
Dobra, nie dałem rady. Trochę mi to tarcza nie pomogła. Ale dobra, może nam się uda odrobić.
I could do this if I wanted to.
I zaraz wbijamy 10 tysięcy puszek. Może zrobię jakiegoś live'a z tego.
Time for trouble.
Patrzcie, tak mało mi brakuje do drugiego złota. I jeszcze 6 tysięcy ileś tam. I bym miał tytuł. No ale mi się to nie uda zrobić. Bo czekam, aż w końcu będzie odpowiednia mapa na Colta na napad. O, to jest Shelly Sigmą.
Can't believe I have to do this.
Nie chcę się sojuszować. Dla mnie to nie jest jakiś fajny.
Don't touch the star.
Ta mutacja do Poco nie jest jakaś dobra, bo ja sam mam tą mutację i no nie pomaga. Shelly kontra Shelly. Shelly z Hypercharge'em. Co jest? Shelly ogarnia.
Pamiętajcie, hipercharge przyspiesza, więc jak uciekacie to i jesteście krytycznie ten, to włączcie hipercharge i uciekajcie, bo oni was wtedy nie dogonią, bo hipercharge przyspiesza.
I'm lagging. Don't touch the scarf.
Ja myślałem, że jak będzie ten skin, to każdy będzie grał tą Shelly. Co jest, ile ta Shelly ma w ogóle pół?
Don't touch the scarf.
Aj, aj, aj.
Boring.
W sumie ostatnia runda. I jakbyśmy ją wygrali, to może byśmy mieli 700 puszek. To już bym odrobił, to byłoby fajnie.
Can't believe I have to do this.
Jestem z Brockiem.
Back on the grind.
Widzimy się za chwilę, jak już trochę zdobędę Power Cube'ów. Niestety przegraliśmy. Więc nam się nie udało odrobić.
This is so lame.
Nie wiem, ile miałem wcześniej. Musiałem sprawdzić. Tu zacząłem grać Edgarem. Nie tu. O tu. Miałem wtedy... A teraz... No! Troszkę odrobiliśmy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie lajka w górę. Zostawcie subskrypcję. Lecimy po 15 subskrypcji. No i co? No i to tyle. Pa, pa!